Od zarania dziejów kwestia końca czasów i ostatecznego przeznaczenia świata fascynowała, intrygowała umysły. Starożytne kultury, filozofie i religie ze wszystkich zakątków globu mają swoje własne o apokalipsie, sądzie ostatecznym i odnowie. Jednak dla miliardów ludzi Pismo Święte oferuje unikalną i szczegółową wizję proroctw, które wskazują na koniec tej ery i początek nowej. Ten scenariusz jest zaproszeniem do zanurzenia się w głębiny Pisma, odkrywając biblijne proroctwa, które opisują znaki, wydarzenia i ostateczny wynik historii ludzkości. Nie chodzi o spekulacje czy sensacje, ale o staranną analizę tego, co Słowo Boże objawia o dniach ostatecznych, powrocie Chrystusa, sądzie i obietnicy nowego nieba i nowej ziemi. To podróż, która ma na celu przyniesienie jasności, nadziei i poczucia duchowej pilności. Będziemy badać kluczowe fragmenty Starego i Nowego Testamentu, od apokaliptycznych wizji Daniela i Ezechiela po objawienia Jezusa w Ewangeliach i listach Pawła, kulminujące w wielkiej wizji Apokalipsy Jana. Naszym celem jest zrozumienie ogólnego obrazu proroctw, zidentyfikowanie znaków czasów i rozeznanie, jak powinniśmy żyć w świetle tych wiecznych prawd. To przesłanie, które wzywa nas do czujności, świętości i głoszenia Ewangelii. Przygotuj się na wzmocnienie swojej wiary i poszerzenie zrozumienia, gdy będziemy odkrywać tajemnice proroctw końca świata. To nie tylko studium teologiczne, ale refleksja nad suwerennością Boga nad historią, wypełnieniem Jego obietnic i pewnością, że On kontroluje wszystko. To przesłanie nadziei dla wierzących i ostrzeżenie dla tych, którzy jeszcze nie przygotowali się na spotkanie ze Stwórcą. Niech ta podróż zainspiruje nas do życia z odnowionym poczuciem celu, do intensywniejszego szukania Boga i do pilnego dzielenia się przesłaniem zbawienia. Proroctwa nie mają nas przerażać, ale przygotowywać, motywować do życia w sposób, który podoba się Bogu i dawać nam pewność, że dla tych, którzy ufają Panu, najlepsze jeszcze nadejdzie. Czas się obudzić i spojrzeć w górę. Jeśli jesteś gotowy, aby odkryć proroctwa końca świata, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować kanał i skomentować Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. Twój udział pomaga nam dotrzeć z tym przesłaniem nadziei do większej liczby osób. Biblijne proroctwa o końcu czasów nie są odizolowanym zbiorem tekstów, ale wzajemnie powiązanym obrazem, który rozciąga się na całe Pismo, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy. Objawiają one suwerenny plan Boga dla historii ludzkości, kulminujący w spełnieniu Jego królestwa i przywróceniu wszystkich rzeczy. Zrozumienie tego obrazu jest niezbędne, aby uniknąć izolowanych i sensacyjnych interpretacji oraz mieć zrównoważony pogląd na przyszłość. W Starym Testamencie prorocy tacy jak Daniel, Izajasz, Ezechiel i Joel opisali wydarzenia, które wskazują na dni ostateczne, w tym powstanie i upadek imperiów, przywrócenie Izraela, wyłanie Ducha Świętego i przyjście Mesjasza. Te proroctwa, często ukryte w symbolach i wizjach, służyły przygotowaniu ludu Bożego na to, co miało nadejść, i wzmocnieniu ich wiary w wierność Bożą. Były one przypomnieniem, że Bóg kontroluje historię.
Nowy Testament z kolei pogłębia i wyjaśnia wiele z tych proroctw. Jezus w swoich eschatologicznych przemówieniach, Mateusza 24, Marka 13, Łukasza 21, szczegółowo opisał znaki swojego drugiego przyjścia, w tym wojny, głód, trzęsienia ziemi, prześladowania i pojawienie się fałszywych proroków. Podkreślał potrzebę czujności i przygotowania, ponieważ nikt nie zna dnia ani godziny jego powrotu, ale znaki będą oczywiste dla tych, którzy będą uważni. Listy Pawła, Piotra i Jana również poruszają proroctwa końca czasów, ostrzegając przed odstępstwem, pojawieniem się Antychrysta, prześladowaniem chrześcijan i znaczeniem trwania w wierze. Oferują one pocieszenie i zachętę wierzącym, którzy borykają się z trudnościami, przypominając im o nadziei zmartwychwstania i życia wiecznego. Życie chrześcijańskie to podróż wiary i wytrwałości, oczekująca na powrót Pana. Księga Apokalipsy, kulminacja biblijnych proroctw, przedstawia wspaniałą i symboliczną wizję wydarzeń końcowych, w tym wielki ucisk, bitwę pod Armagedonem, Królestwo, sąd ostateczny i stworzenie nowego nieba i nowej ziemi. Chociaż jej interpretacja jest złożona i generuje różne punkty widzenia, jej głównym celem jest objawienie ostatecznego zwycięstwa Chrystusa nad złem i spełnienie Bożego planu odkupienia. W ten sposób ogólny przegląd biblijnych proroctw o końcu czasów objawia nam Boży plan, który rozwija się na przestrzeni dziejów, kulminując w drugim przyjściu Chrystusa i spełnieniu Jego Królestwa. Nie jest to szczegółowy plan przewidywania dat, ale przewodnik, który ma nas duchowo przygotować do życia w czujności i do głoszenia przesłania nadziei w świecie, który pragnie odpowiedzi. Obyśmy studiowali te proroctwa z mądrością i rozeznaniem, pozwalając im kształtować naszą wiarę i cel życia. Jezus w swoim proroczym kazaniu na Górze Oliwnej, Mateusza 24, Marka 13, Łukasza 21, szczegółowo opisał szereg znaków, które poprzedzą Jego drugie przyjście i koniec tej ery. Te znaki nie mają nas panikować, ale ostrzegać i przygotowywać, wskazując, że czas Jego powrotu jest bliski. Zachęcał nas, abyśmy obserwowali te znaki, jak obserwuje się pąki figowca, wiedząc, że lato jest blisko. Jednym z pierwszych znaków wymienionych przez Jezusa jest pojawienie się fałszywych mesjaszy i fałszywych proroków, którzy zwiodą wielu. W naszych czasach obserwujemy wzrost ruchów i przywódców, którzy ogłaszają się mesjaszami lub którzy zniekształcają Słowo Boże dla własnych interesów, odciągając ludzi od prawdziwej wiary. Kluczowe jest rozeznawanie duchów i testowanie wszystkiego w świetle Pisma, aby nie dać się zwieść tym fałszywym obietnicom. Jezus mówił także o wojnach i pogłoskach o wojnach, narodzie powstającym przeciwko narodowi i królestwie przeciwko królestwu. Historia ludzkości naznaczona jest konfliktami, ale intensywność i częstotliwość tych wydarzeń wydają się wzrastać w miarę zbliżania się do końca. Ponadto wspomniał o głodzie, zarażach i trzęsieniach ziemi w różnych miejscach, wydarzeniach, które są stałym elementem naszego świata, ale które, obserwowane razem, wskazują na okres nasilenia bólów porodowych. Innym ważnym znakiem jest prześladowanie chrześcijan.
Jezus ostrzegał, że jego naśladowcy będą nienawidzeni przez wszystkie narody z powodu jego imienia i że wielu zostanie wydanych na udrękę i śmierć. W różnych częściach świata prześladowania religijne są brutalną rzeczywistością, a chrześcijanie spotykają się z dyskryminacją, więzieniem, a nawet męczeństwem za swoją wiarę. To prześladowanie, choć bolesne, jest znakiem, że jesteśmy na właściwej drodze i że koniec jest bliski. Apostołowie również uzupełnili słowa Jezusa. Paweł w dwóch liście do Tymoteusza 3 opisał trudne czasy dni ostatecznych, charakteryzujące się egoizmem, chciwością, arogancją, nieposłuszeństwem wobec rodziców, niewdzięcznością, bezbożnością, brakiem naturalnej miłości, nieprzejednaniem, oszczerstwami, brakiem samokontroli, okrucieństwem, pogardą dla dobra, zdradą, porywczością, pychą i miłością do przyjemności bardziej niż do Boga. Ten opis wydaje się być wiernym portretem współczesnego społeczeństwa. W ten sposób drugi temat zaprasza nas do obserwowania znaków czasów, zgodnie z opisem Jezusa i apostołów. Fałszywi Mesjasze, wojny, głód, zarazy, trzęsienia ziemi i prześladowania chrześcijan są ostrzeżeniami o bliskości powrotu Chrystusa. Obyśmy byli czujni, rozeznawali czasy i żyli w sposób, który podoba się Bogu, abyśmy nie zostali zaskoczeni, ale byli przygotowani na spotkanie z Panem. Jednym z najbardziej widocznych wydarzeń w proroctwach końca czasów jest wielki ucisk, okres bezprecedensowego ucisku i cierpienia w historii ludzkości. Sam Jezus ostrzegał przed tym czasem, mówiąc, bo wtedy będzie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd ani nigdy nie będzie. Mateusza godzina 24:21. Okres ten będzie naznaczony katastrofalnymi wydarzeniami, intensywnymi prześladowaniami i pełnym objawieniem zła. Ten okres ucisku jest szczegółowo opisany w Księdze Apokalipsy, wraz z otwarciem pieczęci, dźwiękiem trąb i wyłaniem czas gniewu Bożego. Będą to lata klęsk żywiołowych, niszczycielskich wojen, załamań gospodarczych i prześladowań religijnych. Ziemia zostanie wstrząśnięta, niebo pociemnieje, a ludzkość doświadczy cierpienia, które przewyższy wszystko, co kiedykolwiek widziano, czas oczyszczenia i Bożego Sądu. Chociaż wielki ucisk w całej swej pełni jeszcze nadejdzie, wielu uczonych i obserwatorów obecnej rzeczywistości wskazuje na prekursory i znaki, które mogą przygotowywać grunt pod ten okres. Wzrost częstotliwości i intensywności klęsk żywiołowych, takich jak trzęsienia ziemi, tsunami, powodzie i ekstremalne susze, można postrzegać jako rozgrzewkę przed katastrofami opisanymi w Apokalipsie. Nauka, choć szukająca naturalnych wyjaśnień, często zderza się z ogromem tych wydarzeń, które wydają się wykraczać poza historyczne wzorce. Podczas wielkiego ucisku pojawi się centralna postać znana jako Antychryst, czyli bestia. Będzie on charyzmatycznym i potężnym przywódcą, który zwiedzie narody fałszywymi obietnicami pokoju i bezpieczeństwa. Będzie wymagał uwielbienia i ustanowi globalny system kontroli, w którym nikt nie będzie mógł kupować ani sprzedawać bez znamienia bestii.
Jego dojście do władzy będzie próbą wiary dla prawdziwych naśladowców Chrystusa, którzy będą prześladowani i męczeni za odmowę oddawania Mu czci. W obecnym kontekście dyskusja o globalnym nadzorze, rozwoju sztucznej inteligencji i rosnącej wzajemnej łączności systemów finansowych i identyfikacyjnych rodzi pytania o łatwość, z jaką globalny system kontroli mógłby zostać wdrożony. Technologia rozpoznawania twarzy, cyfrowe systemy płatności i możliwość monitorowania życia ludzi w czasie rzeczywistym, choć przedstawiane jako postępy w dziedzinie bezpieczeństwa i wygody, mogą być postrzegane jako narzędzia, które w niewłaściwych rękach mogłyby utorować drogę do prorokowanej totalnej kontroli. Niedawna pandemia, na przykład, pokazała zdolność rządów do wdrażania środków kontroli i ograniczania wolności na skalę globalną, co jeszcze kilkadziesiąt lat temu było nie do pomyślenia. Prześladowania wierzących będą intensywne i globalne. Ci, którzy odmówią pokłonienia się Antychrystowi i przyjęcia jego znamienia, spotkają się ze śmiercią. Jednak Biblia objawia również, że nawet w obliczu tych prześladowań Bóg będzie chronił i wspierał swoich wiernych, a wielu zwróci się do Niego w pokucie i wierze. Wiara świętych zostanie wypróbowana i oczyszczona jak złoto w ogniu, a ich świadectwo będzie latarnią nadziei w środku ciemności. Zwiedzenie nie ogranicza się tylko do sfery religijnej. Era informacji, z szybkim rozprzestrzenianiem się fałszywych wiadomości, fake news i teorii spiskowych, tworzy środowisko sprzyjające zamieszaniu i nieufności. Trudność w odróżnianiu faktów od fikcji, polaryzacja ideologiczna i manipulacja masami za pomocą algorytmów i mediów społecznościowych są odzwierciedleniem powszechnego zwiedzenia, które dotyka społeczeństwo na różnych poziomach, przygotowując grunt pod akceptację zniekształconych narracji. Biblia mówi również o silnym zwiedzeniu, które Bóg ześle na tych, którzy nie umiłowali prawdy, aby uwierzyli kłamstwu, 2 Tesaloniczan godzina 2:11. Sugeruje to, że zdolność do rozeznawania prawdy nie jest tylko kwestią intelektualną, ale moralną i duchową. Celowe odrzucenie prawdy biblijnej i poszukiwanie tego, co przyjemne dla uszu, czyni ludzi podatnymi na wszelkiego rodzaju zwiedzenia, czy to religijne, polityczne czy społeczne. Pojawienie się technologii, takich jak sztuczna inteligencja i deepfakes, dodaje nową warstwę złożoności do scenariusza zwiedzenia. Zdolność do tworzenia ultrarealistycznych obrazów, dźwięków i filmów, które przekonująco symulują rzeczywistość, rodzi poważne pytania o autentyczność informacji. Ta technologia, choć ma potencjał do czynienia dobra, może być również wykorzystywana do manipulowania percepcją i rozpowszechniania kłamstw na niespotykaną dotąd skalę, czyniąc rozeznawanie jeszcze bardziej istotnym. W ten sposób piąty temat ostrzega nas przed pojawieniem się fałszywych proroków i powszechnym zwiedzeniem, rzeczywistością coraz bardziej obecną w naszych czasach. Rozprzestrzenianie się zniekształconych doktryn, rozpowszechnianie fałszywych wiadomości i postęp technologii manipulacji są znakami, że proroctwo Jezusa się spełnia. Obyśmy byli czujni, ugruntowani w Słowie Bożym, szukając rozeznania Ducha Świętego, aby nie dać się zwieść i trwać mocno w prawdzie, nawet w świecie iluzji.
Innym uderzającym znakiem dni ostatecznych, zgodnie z proroctwem Jezusa, jest wzrost nieprawości i wynikające z tego oziębienie miłości wielu, Mateusza godzina 24:12. To proroctwo opisuje pogorszenie moralne i etyczne w społeczeństwie, gdzie egoizm, przemoc i obojętność stają się coraz bardziej powszechne. Obserwując dzisiejszy świat, trudno nie dostrzec bolesnej rzeczywistości tego wypełnienia. Żyjemy w erze, w której przemoc, w różnych jej formach, wydaje się być znormalizowana. Konflikty zbrojne, terroryzm, przestępczość miejska i banalizacja życia ludzkiego to codzienne nagłówki. Nieprawość objawia się nie tylko w aktach przestępczych, ale także w systemowej korupcji, niesprawiedliwości społecznej i wyzysku najbardziej bezbronnych. Niepohamowane dążenie do władzy i bogactwa, często kosztem godności ludzkiej, jest wyraźnym odzwierciedleniem tego wzrostu zła. Równolegle do wzrostu nieprawości obserwujemy oziębienie miłości. Relacje międzyludzkie stają się bardziej powierzchowne, utylitarne. Empatia maleje, a troska o bliźniego zostaje zastąpiona indywidualizmem i samowystarczalnością. Rozpad rodziny, porzucanie osób starszych i dzieci oraz rosnąca polaryzacja społeczna to objawy społeczeństwa, w którym miłość, która powinna być więzią jedności, staje się rzadkością. Media społecznościowe, choć mają potencjał do łączenia ludzi, często stają się sceną nienawiści, cyberprzemocy i szerzenia mowy nienawiści. Łatwość ukrywania się za anonimowym profilem wydaje się zachęcać do agresji i braku szacunku, przyczyniając się do środowiska, w którym współczucie i solidarność są rzadkością. Kultura anulowania i szybkość, z jaką wydawane są wyroki bez należytej analizy, są przykładami tego, jak szybko miłość może ostygnąć. Proroctwo o oziębieniu miłości odnosi się nie tylko do miłości międzyludzkiej, ale także do miłości do Boga. Rosnąca sekularyzacja, relatywizm moralny i poszukiwanie ulotnych przyjemności oddalają ludzi od prawdziwej relacji ze Stwórcą. Wiara staje się wygodą, a uwielbienie pustym rytuałem, pozbawionym żarliwości i pasji, które powinny charakteryzować relacje z boskością. Duchowa obojętność jest jednym z największych zagrożeń dni ostatecznych. W ten sposób szósty temat zaprasza nas do refleksji nad wzrostem nieprawości i oziębieniem miłości, wyraźnymi znakami bliskości końca. Przemoc, korupcja, indywidualizm i obojętność to rzeczywistości, które nas otaczają i które potwierdzają słowa Jezusa. Obyśmy, jako wierzący, byli przeciwwagą dla tej tendencji, pielęgnując miłość do Boga i bliźniego, będąc światłem w ciemności i solą w ziemi, która straciła smak, aby miłość Chrystusa jaśniała przez nas. Centralnym elementem eschatologii chrześcijańskiej jest doktryna o porwaniu Kościoła, wydarzeniu, w którym wierni zostaną nagle zabrani z ziemi, aby spotkać Pana w powietrzu, przed lub w trakcie wydarzeń wielkiego ucisku. Chociaż istnieją różne interpretacje dotyczące dokładnego momentu tego wydarzenia, przeduciskowe, śróduciskowe, pouciskowe, pewność, że Chrystus przyjdzie po swój Kościół, jest obietnicą, która podtrzymuje nadzieję milionów wierzących na całym świecie.
Paweł opisuje to wydarzenie w jednym liście do Tesaloniczan 4, 16-17, gdyż sam Pan zstąpi z nieba z okrzykiem, z głosem Archanioła i z trąbą Bożą, a umarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, którzy pozostaniemy żywi, zostaniemy razem z nimi porwani w obłokach na spotkanie Pana w powietrzu. I tak zawsze będziemy z Panem. Ten żywy opis wskazuje na nadprzyrodzone i natychmiastowe wydarzenie, w którym ciała wierzących zostaną przemienione i uwielbione. Porwanie jest wydarzeniem nadziei i pocieszenia dla Kościoła. Jest to obietnica wyzwolenia od cierpienia i prześladowań oraz początek wieczności w obecności Boga. Dla tych, którzy są przygotowani, będzie to moment niewysłowionej radości, spełnienie obietnicy Jezusa, że przyjdzie po nas, abyśmy tam, gdzie On jest, byli i my. Jest to spełnienie miłości Chrystusa do Jego oblubienicy, Kościoła. W przeciwieństwie do porwania, które jest wydarzeniem wyłącznie dla Kościoła, powrót Chrystusa w chwale będzie widoczny dla wszystkich i będzie oznaczał koniec wielkiego ucisku. W tym momencie Jezus przyjdzie ze swoimi niebiańskimi armiami, aby pokonać Antychrysta i jego sojuszników, ustanowić swoje królestwo na ziemi i sądzić narody. Będzie to wydarzenie sądu dla bezbożnych i triumfu dla sprawiedliwych, pełne objawienie suwerenności Boga. W obecnym kontekście szybkość komunikacji i możliwość natychmiastowego przekazywania globalnych wydarzeń na cały świat sprawiają, że idea tak nagłego i globalnego wydarzenia, jak porwanie, staje się bardziej zrozumiała. Nowoczesna technologia, z jej zdolnością do masowego śledzenia i identyfikowania osób, może być również postrzegana jako prekursor łatwości, z jaką wydarzenie globalnego usunięcia mogłoby zostać zauważone i zarejestrowane, nawet jeśli jego natura jest nadprzyrodzona. W ten sposób siódmy temat zaprasza nas do refleksji nad porwaniem i powrotem Chrystusa, nadzieją Kościoła i nadchodzącą rzeczywistością. Obietnica, że Jezus przyjdzie po swój Kościół i ustanowi swoje królestwo, jest motywacją do życia w świętości i czujności. Obyśmy byli przygotowani na ten dzień, z zapalonymi lampami i sercami pełnymi wiary, z niecierpliwością oczekując na przyjście naszego Pana i Zbawiciela. Po chwalebnym powrocie Chrystusa i pokonaniu Antychrysta, biblijne proroctwa wskazują na okres 1000 lat pokoju i sprawiedliwości na ziemi, znany jako to królestwo. W tym czasie Jezus będzie fizycznie panował nad ziemią z Jerozolimy, a szatan będzie uwięziony, uniemożliwiając mu zwodzenie narodów. Będzie to czas pełnego wypełnienia mesjańskich obietnic, gdzie sprawiedliwość, pokój i prawość będą panować w bezprecedensowy sposób. W tym okresie ziemia zostanie uwolniona od wielu przekleństw grzechu. Natura będzie harmonijna, zwierzęta będą żyć w pokoju, a długowieczność ludzka zostanie przywrócona. Będzie pełne poznanie Boga, a uwielbienie Go będzie powszechne. Narody nie będą już uczyć się wojny, a ziemia będzie pełna poznania Pana, jak wody pokrywają morze.
Będzie to czas doskonałego rządzenia i obfitych błogosławieństw dla ludzkości. Te królestwo reprezentuje urzeczywistnienie ludzkiego pragnienia utopii, idealnego świata, w którym nie ma cierpienia, niesprawiedliwości ani konfliktu. Na przestrzeni dziejów różne ideologie i ruchy polityczne i społeczne próbowały stworzyć własne utopie, ale wszystkie zawiodły, ponieważ ludzka natura skażona grzechem uniemożliwia prawdziwy pokój i sprawiedliwość. Te królestwo będzie jednak utopią ustanowioną przez Boga, gdzie obecność i rządy Chrystusa zagwarantują doskonałość. Po tysiącletnim królestwie proroctwa kulminują w wizji nowego nieba i nowej ziemi, gdzie mieszkanie Boga będzie z ludźmi. Apokalipsa 21 i 22 opisują chwalebną rzeczywistość, w której nie będzie już śmierci, płaczu ani bólu, ponieważ pierwsze rzeczy przeminęły. Nowe Jeruzalem zstąpi z nieba, a Bóg otrze każdą łzę z oczu swego ludu. Będzie to ostateczne spełnienie Bożego planu odkupienia, wieczność w obecności Stwórcy. Ta wizja nowego nieba i nowej ziemi rezonuje z wewnętrznym poszukiwaniem przez ludzkość doskonałego domu, miejsca pokoju i pełni. Niezadowolenie z obecnego świata, poszukiwanie sensu i tęsknota za czymś poza materią są odzwierciedleniem tej wrodzonej nadziei na wyższą rzeczywistość. Biblia oferuje ostateczną odpowiedź na to poszukiwanie, wskazując na wieczność, w której wszystkie najgłębsze aspiracje duszy zostaną w pełni zaspokojone. W ten sposób ósmy temat przedstawia nam to królestwo oraz wizję nowego nieba i nowej ziemi, spełnienie Bożego planu dla ludzkości. Ta obietnica przyszłości pokoju, sprawiedliwości i pełni jest nadzieją, która podtrzymuje nas w obliczu obecnych trudności. Obyśmy żyli z tą żywą nadzieją w naszych sercach, dążąc każdego dnia do świętości i posłuszeństwa, abyśmy mogli w pełni cieszyć się wiecznością w obecności naszego Pana i Zbawiciela. Zrozumienie proroctw końca czasów nie jest jedynie ćwiczeniem intelektualnym ani poszukiwaniem apokaliptycznych ciekawostek, jest to wezwanie do działania i do życia z celem. Pismo Święte nie objawia nam tych wydarzeń, aby nas przerażać, ale aby nas przygotować, aby nas motywować do życia w sposób, który podoba się Bogu i aby dać nam pewność, że On kontroluje wszystko. Kluczowe pytanie brzmi, jak powinniśmy żyć w świetle tych prawd w dzisiejszym świecie? Po pierwsze, czujność i rozeznanie. Jezus zachęcał nas do czuwania i modlitwy, ponieważ nie znamy dnia ani godziny Jego przyjścia. Oznacza to bycie uważnym na znaki czasów, ale bez popadania w sensacje czy spekulacje dotyczące dat. Duchowe rozeznanie jest fundamentalne, aby odróżnić prawdę od zwiedzenia, zwłaszcza w erze zniekształconych informacji i fałszywych narracji. Powinniśmy być jak Berejczycy, którzy codziennie badali Pismo, aby sprawdzić, czy to, czego ich uczono, jest prawdą. Dzieje apostolskie, godzina 17:11.
Po drugie, świętość i czystość. Bliskość powrotu Chrystusa powinna nas skłaniać do życia w świętości, oddzielonej od grzechu i poświęconej Bogu. Piotr zachęca nas, skoro więc to wszystko ma się rozpaść, jakimiż ludźmi powinniście być w świętym postępowaniu i pobożności, oczekując i przyspieszając przyjście Dnia Bożego, 2 Piotra 3, 11-12. Świętość nie jest ciężarem, ale odpowiedzią miłości na tego, który nas pierwszy umiłował i przygotowaniem na spotkanie z Panem. Po trzecie, głoszenie Ewangelii. Wielkie posłannictwo, dane przez Jezusa swoim uczniom, nabiera jeszcze większej pilności w świetle proroctw końca czasów. Jeśli koniec jest bliski, potrzeba dzielenia się przesłaniem zbawienia z tymi, którzy jeszcze nie znają Chrystusa, staje się imperatywna. Jesteśmy wezwani, aby być ambasadorami Chrystusa, niosąc nadzieję Ewangelii światu, który pragnie odpowiedzi i większego celu. Ewangelizacja nie jest opcją, ale nakazem. Po czwarte, odporność i wytrwałość w wierze. Proroctwa wskazują, że dni ostateczne będą naznaczone prześladowaniami, udrękami. Historia Jeremiasza, którą wcześniej badaliśmy, jest świadectwem znaczenia trwania w wierze, nawet w obliczu przeciwności. Musimy wzmocnić naszą wiarę, budować się nawzajem i być przygotowani na wyzwania, które nadejdą, ufając, że Bóg nas podtrzyma i uzdolni do wytrwania do końca. Na koniec, nadzieja i zaufanie w suwerenność Boga. Pomimo wszystkich trudności i alarmujących znaków, centralnym przesłaniem proroctw jest nadzieja. Bóg kontroluje wszystko, a Jego plan odkupienia zostanie w pełni wypełniony. Pewność nowego nieba i nowej ziemi, gdzie zamieszka sprawiedliwość, powinna napełniać nas radością i motywować do życia z odnowionym poczuciem celu, wiedząc, że dla tych, którzy ufają Panu, najlepsze jeszcze nadejdzie. W ten sposób dziewiąty temat oferuje nam praktyczne implikacje dotyczące życia w świetle proroctw w dzisiejszym świecie. Czujność, rozeznanie, świętość, głoszenie Ewangelii, odporność i nadzieja to filary życia, które podoba się Bogu i które jest przygotowane na powrót Chrystusa. Obyśmy przyjęli te prawdy i pozwolili im przemienić nasz sposób życia na chwałę Boga i dla postępu Jego Królestwa. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez głębiny biblijnych proroctw o końcu czasów. Zbadaliśmy ogólny obraz, znaki czasów, wielki ucisk, powrót Chrystusa, Królestwo i chwalebną wizję nowego nieba i nowej ziemi. To nie tylko studium teologiczne, ale refleksja nad suwerennością Boga nad historią i pilnością życia w sposób, który Mu się podoba. Proroctwa nie mają nas przerażać, ale ostrzegać i przygotowywać. Wzywają nas do czujności, rozeznania, świętości, głoszenia Ewangelii i wytrwałości w wierze. W coraz bardziej chaotycznym i niepewnym świecie Słowo Boże oferuje nam kotwicę nadziei i pewność, że On kontroluje wszystko, a Jego plan odkupienia zostanie w pełni wypełniony.
Niech ta podróż wzmocniła Twoją wiarę i poszerzyła Twoje zrozumienie czasów, w których żyjemy. Niech zainspiruje Cię do życia z odnowionym poczuciem celu, do intensywniejszego szukania Boga i do pilnego dzielenia się przesłaniem zbawienia. Pamiętaj, dla tych, którzy ufają Panu, najlepsze jeszcze nadejdzie. Skomentuj poniżej, Maranatha, przyjdź, Panie Jezu. A jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał, aby uzyskać więcej treści, które ożywiają duszę i wzmacniają wiarę. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z Tobą. Amen.